W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, towarzyszysz mi każdego dnia. Codziennie mogę liczyć na Twoją łaskę, na siłę, którą wlewasz w moje serce, gdy przychodzi dla mnie chwila słabości. Tyle razy musiałam podnosić się z kolan, z psychicznego upadku. Wiem, że za każdym razem, gdy robiłam kolejny krok mimo przeciwności, udawało mi się to dzięki Tobie. Tak bardzo jestem Ci wdzięczna za Twoją dobroć, za wszystko, czym mnie obdarzyłeś. Wybacz mi, Panie, że czasem poddaję się złemu nastrojowi i nie doceniam piękna, jakie jest obecne w moim życiu. Przepraszam, że tak często zdarza mi się narzekać z powodu małych niepowodzeń czy utrudnień. Wiedz, że naprawdę doceniam każdy Twój dar. Wszystkie małe, piękne i dobre rzeczy, jakimi nasycona jest moja codzienność. Zrobię wszystko, by skupiać się właśnie na tym, na Twoim miłosierdziu i niezmierzonej łaskawości. Na zawsze pragnę iść ku światłu, jakim jesteś Ty. Ojcze, wiem, że w życiu potrzebne są zarówno wzloty, jak i upadki. Wiem, że cokolwiek dopuszczasz do mojego życia, jest dla mnie dobre. Służy memu rozwojowi. Dzięki Tobie wszystko jest prostsze. Nie ma takiej ciemności, której nie przeniknie Twoja miłość. Nigdy nie będę samotna, bo Ty czuwasz nade mną z nieba. Ta świadomość przepełnia mnie wielkim spokojem. Panie Boże, z mojej wiary wypływa nadzieja, która nigdy nie zgaśnie. Cokolwiek jeszcze muszę przeżyć, już teraz składam to na Twoje dobre dłonie. Ty jesteś moim schronieniem, bezpieczeństwem, oazą, do której będę przybiegać każdego dnia. Proszę, nieustannie trzymaj mnie za rękę i błogosław moje przyszłe dni. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!